Hier i her. Oba słowa na polski przetłumaczymy jako tutaj, jednak którego z nich Niemcy użyją w zdaniu jestem tutaj, a którego w zdaniu chodź tutaj. O tym opowiem Wam w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Słowo hier znaczy tutaj lub innymi słowy w tym miejscu. Słowo to więc oznacza przede wszystkim lokalizację, położenie czegoś, miejsce, w którym ktoś lub coś się znajduje. Na przykład powiemy ich wohne hier, mieszkam tutaj, ich wohne hier. Albo ich arbeite hier, czyli pracuję tutaj, ich arbeite hier. Lub deine Brille ist hier, twoje okulary są tutaj, deine Brille ist hier. Her natomiast znaczy tutaj w zdaniach, w których mamy ruch lub też przemieszczanie się, uwaga, z punktu A do punktu B. Innymi słowy, her to takie tutaj, które na dobrą sprawę znaczy do tego miejsca tutaj. Na przykład komm her, chodź tutaj, czyli przemieszczasz się z miejsca, w którym jesteś ty, do miejsca, w którym jestem ja. Komm her, chodź tutaj. Albo gib den Kuli her, czyli daj ten długopis tutaj, czyli z miejsca, gdzie ty go masz, do mnie. Gib den Kuli her. Znowu mamy przemieszczenie czegoś z punktu A do punktu B. Albo jak chcemy, żeby ktoś przyniósł coś tutaj, czyli do miejsca, w którym się znajdujemy, powiemy bring das her, czyli przynieś to tutaj, do tego miejsca tutaj. Bring das her. We wszystkich tych zdaniach użycie słowa hier byłoby niepoprawne, bo hier używamy tam, gdzie określamy, gdzie coś się znajduje. Natomiast jeżeli mowa o przemieszczaniu się z punktu A do punktu B, kiedy chcemy powiedzieć do tego miejsca tutaj, używamy zawsze słowa her. No, jakby ktoś już bardzo chciał, to zamiast samego her można użyć takiego zwrotu jak hierher, czyli tutaj do tego miejsca tutaj. I Niemcy rzeczywiście czasem tak mówią, no bo hierher oznacza już nie tylko położenie, ale też właśnie ruch do jakiegoś miejsca. Czyli możemy powiedzieć zarówno komm her, chodź tutaj, jak i komm hierher, chodź tutaj, ale samego hier nie użyjemy. A samo słówko her, czyli właśnie do tego miejsca tutaj, pojawia się nam bardzo często w różnego rodzaju zdaniach w połączeniu z innymi słowami. Na przykład kiedy ktoś zaprasza nas do środka, może powiedzieć po prostu kommen Sie ein, proszę wejść do środka, kommen Sie ein, albo kommen Sie herein, kommen Sie herein, czyli proszę wejść tutaj do środka, kommen Sie herein. W mowie potocznej natomiast herein, czyli tutaj do środka, Bywa bardzo często skracane do samego rein, czyli usłyszymy na przykład kommen Sie rein, proszę wejść do środka, kommen Sie rein. Słowo her będzie więc wiązało się przede wszystkim z przemieszczaniem się lub też z ruchem z punktu A do punktu B. Jest to bardzo ważne, dlatego że wiele osób kojarzy słowo her po prostu z ruchem. No a potem w rezultacie analizuje to sobie tak, że skoro pracując ruszam się, no to pewnie trzeba użyć słowa her. Nic bardziej mylnego jednak. Tak długo jak nie mówimy o przemieszczaniu się z punktu A do punktu B, tylko po prostu o znajdowaniu się w jakimś miejscu, używamy słowa hier. Na przykład, kiedy pracując piszę na klawiaturze, no to w pewien sposób się ruszam, ale nie przemieszczam się z punktu A do punktu B. W związku z tym użyję po prostu słowa hier i powiem ich arbeite hier. Pracuję tutaj, pracuję w tym miejscu. Natomiast w każdym zdaniu, kiedy mowa o przemieszczaniu się z punktu A do punktu B, przemieszczaniu się do tego miejsca tutaj, wówczas używamy właśnie naszego her. Kommen Sie her. Proszę przyjść tutaj, do tego miejsca. Kommen Sie her. W porządku, moi drodzy, czas na zadanie. Biorąc pod uwagę to, co dzisiaj usłyszeliście o słowach hier, czyli tutaj, w tym miejscu i her, tutaj, do tego miejsca, którego tych, z tych słów użylibyście w zdaniu proszę przynieść to tutaj, czyli bringen Sie das mm, mm. Proszę przynieść to tutaj. Bringen Sie das mm, mm. Zachęcam Was do tego, żebyście Wasze odpowiedzi zapisali w komentarzach, bo nauka języka jest najskuteczniejsza, kiedy polega na praktyce. A pod koniec tygodnia na naszym YouTube i Facebooku opublikujemy rozwiązanie. Czas na podsumowanie. Dzisiaj omawialiśmy sobie słowa hier i her. Hier znaczy tutaj, w tym miejscu. I słowa tego używamy do określenia lokalizacji, położenia czegoś. Ich wohne hier, mieszkam tutaj. Her natomiast oznacza tutaj w znaczeniu tutaj do tego miejsca. I słowa tego używamy, kiedy w zdaniu mówimy o ruchu lub też przemieszczaniu się z punktu A do punktu B. Kommen Sie her. Proszę przyjść tutaj. Już za chwilę cytat ze słówkiem odcinka. Jeśli to nagranie było dla Ciebie pomocne, daj łapkę w górę, zasubskrybuj i kliknij w dzwoneczek. Dzięki temu nie ominie Ciebie żaden nowy odcinek. Podobają Ci się nasze lekcje niemieckiego i chcesz pomóc nam się rozwijać, udostępnij to nagranie. A jeśli chcesz otrzymać za darmo materiały do nauki niemieckiego, wejdź na stronę zapytaj poliglotę kropka p l i zostaw tam swój mail. Dziękuję. Sein oder nicht sein? Das ist hier die Frage. Być albo nie być? Oto jest pytanie.